Że z tych ściętych fragmentów z pni odbiły drzewa oliwkowe i wyrosły na nowo. Czyli to, co w ziemi, może pamiętać czasy Jezusowe, to, co nad ziemią, nie. Nie jest to najważniejsze w tym momencie ani w tym miejscu. Zwracamy uwagę na sam Kościół z tysiąc dziewięćset dwudziestego czwartego roku z wizerunkami pod tym panonem ewangelistów, a na tym panonie piękna mozaika, zobaczymy ją jeszcze sprzed kościoła z dołu, ukazująca, symbolizująca wszystkie cierpienia ludzkości od stworzenia świata aż po koniec. Można tam rozpoznać matki opłakujące zmarłe dzieci swoje, można rozpoznać człowieka z mieczem w dłoni, który siłą, agresją, gniewem powodował ból, krzywdę drugiego. Można rozpoznać młodzieńca, on nawet jest blisko nas tutaj, który trzyma jakby księgę albo kartkę jakąś w ręce, a na kartce jest po łacinie napisane ignoratio, niewiedza, bo on kategoryzuje świat w barwach czarno-białych, radykalnych, nie widzi żadnych odcieni i, i etapów pośrednich. Ignoracja, niewiedza. Ojcze, przebacz im, bo nie wiedzą, co czynią. Bazylika nosi różną nazwę. Bazylika Getsemani, Bazylika Krwogi Jezusowej, z uwagi na te jego krwawe krople potu spadające na ziemię. Inna nazwa Bazylika Narodów. dwadzieścia państw przyczyniło się do zasponsorowania tej bazyliki. Nawet mamy tu element polski z przodu po prawej stronie. Mozaika przedstawiająca scenę zapisaną tylko przez Jana Ewangelistę. Kogo szukacie? Jezusa z Nazaretu. Ja jestem, a oni padają na twarz. Dlaczego padają na twarz? Ponieważ Pan Jezus wypowiada słowa ja jestem, czyli Jahwe po hebrajsku, imię Pana Boga niewypowiadalne, które wolno było tylko jednemu człowiekowi.